Siemanko moi drodzy, dzisiaj następna przesyłka z Finlandii, ponownie od mojego dobrego znajomego. W tej chwili jest to już nasza, nie wiem, już nie zliczyłem, ale jest to któraś wymiana z kolei i spodziewam się tutaj następnych świetnych kart. Świetne karty nordyckie i już sobie otwieramy. Mamy tutaj zapakowane w top loaderki karteczki i tak już na pierwszym planie widzimy mój brakujący ostatni nordycki dabelek. O, odkleimy. Ostatni brakujący nordycki dabelek mój w tej chwili jest to Zlatan Ibrahimowicz oraz Wiktor Fischer. Jest świetnie. Jest świetnie. Super. Tutaj coś, ta karta ma takie ślady. Niestety, takie jakby zacieki. No ale jest. No ale jest. Chyba to widać na filmiku. To jest chyba jakieś uszkodzenie fabryczne. Coś nie jest tutaj. Tutaj jest wszystko zalaminowane, tak mi się wydaje, a tutaj brakuje tego laminatu. Nie wiem, tak wydaje mi się, że to jest jakaś wada fabryczna niestety. Nie wiedziałem o tym. Trudno. I mamy ponownie świetną kartę Cristiano Ronaldo na Goal Machine. I ta karta również jest, rogi są ok, ale tutaj w tym rogu widać, że to sreberko troszeczkę odeszło. Ale tak to karta jest no w dobrym stanie, jedynie co no tutaj ta, tak jak powiedziałem, to sreberko minimalnie tutaj odeszło, ale no powiedzmy, że no jest ok, no karta tak to jest świetna.
Jest świetna. Ja już mam Cristiano, więc jakby ktoś chciał tego Cristiano, no za coś też również fajnego, no to czekam na oferty. I tak, mamy tutaj moją powtórkę. GOAL Machine, jest to Robert Lewandowski. Mam już Roberta w kolekcji, tak samo jak Cristiano, ale to są świetne karty, więc jest świetnie. Oraz mamy Scandinavian Star Marcus Rosenberg. Marcus Rosenberg. Tej karty nie miałem, więc dwie karty skandynawskie mi dochodzą w tej chwili do kolekcji. Jest to Zlatan i jest to Zlatan Ibrahimowicz z Fischerem i jest to Scandinavian Star. No troszeczkę ta karta mnie rozczarowała tymi zaciekami, więc pewnie będę się starać o kartę tą samą w lepszym stanie. Więc ta prawdopodobnie będzie na jakąś wymiankę. Karta, chociaż, no, jeszcze sam nie wiem. Tak jak powiedziałem, no karta jest, no, nie jest tak to uszkodzona. Wydaje mi się, że to są fabryczne wady. Więc można ją chyba zareklamować. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, co z tym, co można zrobić z taką kartą, to napiszcie. Czy można to jakoś zareklamować, czy to jest wada fabryczna? Nie wiem. Produkcyjna. Dajcie znać, jak coś wiecie. Ok. To na tyle. Świetne karty. 4 Nordyki. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.